Czas na bajkę. Posłuchaj nowej historii od BajaLand. Ola i sekretna melodia. Taniec, który uciszył burzę. Ola miała burzę jasnych, prostych włosów, które lśniły w słońcu jak nitki miodu i wielkie, błękitne oczy, które widziały świat bardzo dokładnie. Ale to nie oczy były jej największym skarbem, ani nawet nie te piękne włosy. Była nim para uszu, które były absolutnie niezwykłe. Większość ludzi słyszy po prostu dźwięki. Słyszą trąbienie samochodu, szczekanie psa czy muzykę lecącą w radiu. Ale Ola? Ola słyszała świat tak, jakby ktoś podkręcił głośność na maksa. Dla niej świat nie był po prostu miejscem, w którym się żyje. Był wielką, nieustannie grającą, a czasem wręcz krzyczącą orkiestrą, która rzadko kiedy robiła sobie przerwę na oddech. Kiedy mama rano sypała płatki kukurydziane do ceramicznej miseczki, dla Oli nie było to zwykłe szuranie. O nie! Dla Oli brzmiało to jak lawina tysiąca małych kamieni tocząca się z hukiem po zboczu góry. Kiedy tata mieszał herbatę małą srebrną łyżeczką, Ola nie słyszała delikatnego brzęku. Słyszała bicie wielkiego dzwonu na wieży ratuszowej. Dzyń, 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 aż wibrowały jej zęby. A w szkole? Kiedy ktoś na drugim końcu sali upuścił piórnik pełen kredek. Ojej! To brzmiało jak nagły wybuch fajerwerków tuż przy jej uchu. Ola aż podskakiwała na krześle, a jej serce zaczynało bić jak szalone. Czasami te dźwięki były naprawdę męczące. Były jak natrętne muchy, które nie dawały spokoju. Ola często zakrywała uszy dłońmi, mocno, najmocniej jak umiała, szukając swojej ulubionej, nieśmiałej przyjaciółki, ciszy. Ale cisza była bardzo płochliwa i rzadko odwiedzała głośny świat ludzi. Zazwyczaj chowała się gdzieś głęboko pod kołdrą w środku nocy. Jednak ta nadzwyczajna wrażliwość, ten super słuch, miał też swoją drugą, magiczną stronę. Bo Ola słyszała muzykę tam, gdzie inni słyszeli tylko zwykły szum. Słyszała rytm w kapaniu deszczu o parapet. Kap, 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 kap. I nogi same rwały jej się do wystukiwania tego rytmu o podłogę. Słyszała piękną melodię w szumie wiatru przemykającego między gałęziami starej sosny za oknem. Nawet pająk tkający sieć w rogu pokoju wydawał dla niej cichutki, wibrujący dźwięk, jakby grał na najmniejszej harfie świata. I właśnie dlatego Ola kochała tańczyć.
Taniec był dla niej czymś więcej niż ruchem. Był ucieczką. Był magicznym zaklęciem. Kiedy tańczyła, wszystkie chaotyczne, głośne, drapiące hałasy świata nagle układały się w jeden idealny porządek. W tańcu nie było hałasu, była harmonia. Jej ciało stawało się instrumentem, który odpowiadał na każdy, nawet najcichszy szept świata. Pewnego popołudnia w sali tanecznej Złota Baletka, która pachniała drewnianą podłogą i lawendowym płynem do mycia, działo się coś ważnego. Pani instruktorka Klara, wysoka kobieta z kokiem na czubku głowy, stanęła na środku sali i klasnęła w dłonie. Dla Oli brzmiało to jak wystrzał z pistoletu startowego, więc lekko podskoczyła, a jej ramiona powędrowały w stronę uszu. Ale ciepły uśmiech pani Klary szybko ją uspokoił. Kochani! Zawołała pani Klara głosem dźwięcznym jak dzwoneczek. Mam dla was wiadomość, która sprawi, że wasze baletki same zaczną podskakiwać. Pojutrze odbędą się wielkie międzygwiezdne zawody taneczne Kryształowy Rytm. Każdy z was, tak, każdy, zaprezentuje swój własny układ solowy na prawdziwej wielkiej scenie. W sali wybuchła wrzawa. Dzieci zaczęły piszczeć z radości, co dla Oli brzmiało to trochę jak stado mew walczących o rybę nad morzem, tupały, podbiegały do siebie i biły brawo. Ola też poczuła w brzuchu nagły trzepot, jakby obudziło się tam stado kolorowych motyli ekscytacji. Kochała swój układ. Ćwiczyła go w domu, w skarpetkach na dywanie, setki razy. Był piękny, płynny, radosny, o fruwaniu w chmurach. Ale chwilę później motyle w brzuchu zamieniły się w ciężkie, zimne kamienie. Uśmiech zniknął z jej alabastrowej buzi. Zawody. To słowo oznaczało dla Oli coś więcej niż tylko taniec. Oznaczało wielką halę sportową, w której echo odbija się od ścian. Oznaczało setki obcych ludzi na trybunach, którzy szeleszczą kurtkami, kaszlą i szepczą. Oznaczało ogromne czarne głośniki, które wyglądały jak paszcze smoków, gotowe ryknąć basami tak mocno, że aż drży podłoga i zęby. Oznaczało oklaski, tysiące dłoni uderzających o siebie, co dla Oli brzmiało jak nieprzyjemny, ostry grad uderzający o blaszany dach. Ola wycofała się w najdalszy kąt sali, pod wielkie lustro. Olu? Pani Klara zauważyła jej zniknięcie i kucnęła przy dziewczynce. Zbladłaś, kochanie. Wyglądasz jak mały duszek. Co się dzieje? Przecież twój taniec jest wspaniały.
Ola spuściła wzrok na swoje różowe baletki i zaczęła skubać nitkę przy wstążeczce. Chcę tańczyć, proszę pani. Naprawdę chcę. Szepnęła tak cicho, że pani Klara musiała się pochylić. Ale tam będzie głośno. Bardzo, bardzo głośno. Moje uszy tego nie lubią. Kiedy jest taki hałas, w mojej głowie robi się burza. Boję się, że ta burza mnie przewróci, że zapomnę kroków, bo muzyka będzie zbyt potężna i mnie pożre. Pani Klara pokiwała głową z głębokim zrozumieniem. Wiedziała o supersłuchu Oli i zawsze starała się nie krzyczeć na zajęciach. Olu, hałas to tylko energia, powiedziała spokojnie, kładąc rękę na ramieniu dziewczynki. Dużo energii w jednym miejscu. A ty? Ty potrafisz zamieniać energię w ruch lepiej niż ktokolwiek inny w tej grupie. Ale masz rację, to duże wyzwanie. Musimy przygotować twoje uszy tak samo, jak przygotowałyśmy twoje nogi do piruetów i twoje plecy do pięknych wygięć. W domu mama i tata Oli zorganizowali prawdziwą naradę wojenną przy kuchennym stole. Na stole leżał strój startowy Oli. Przepiękna sukienka w kolorze morskiej fali, z mieniącymi się cekinami, które wyglądały jak łuski syreny. Ola gładziła ją dłonią, wyobrażając sobie, jak będzie błyszczeć w świetle reflektorów. Ale obok sukienki leżało coś jeszcze ważniejszego. Coś, co miało być jej tarczą. Zobacz, córeczko, powiedział tata, otwierając ostrożnie eleganckie pudełko. Wyciągnął z niego parę słuchawek. Nie były to zwykłe słuchawki do słuchania bajek. Były duże, mięciutkie, jak puszyste obłoczki, w pięknym perłowym kolorze, który mienił się tęczowo, gdy padało na nie światło. Miały w środku specjalny, nowoczesny system. Nazwijmy je tarczą ciszy, zaproponowała mama, zakładając je delikatnie na uszy Oli. Zobacz, są magiczne. Kiedy je założysz, one zatrzymają cały zły, kłujący hałas. Krzyki tłumu, szum klimatyzacji, piski mikrofonów. Ale są mądre. Przepuszczą muzykę. Tylko że ciszej. Tak, żebyś mogła ją kontrolować, a nie ona ciebie. Ola poczuła, jak miękkie poduszki otulają jej uszy. Nagle świat stał się miękki i odległy. Głos taty brzmiał, jakby mówił przez grubą, puchową kołdrę. Szczekanie Pimpka, ich małego teriera, nie wierciło już w uszach, a jedynie dawało o sobie znać delikatnym, głuchym puknięciem. To jak czary, uśmiechnęła się Ola, a jej własny głos też brzmiał inaczej, spokojniej. To technologia i nasza miłość do ciebie, mrugnął tata. Ale pamiętaj, Olu, słuchawki to tylko pomoc. Najważniejsza siła, ta prawdziwa magia, jest w twojej głowie i w twoim sercu, które tak kocha tańczyć.
Tego wieczoru Ola ćwiczyła swój taniec w salonie, mając na uszach perłową tarczę ciszy. Wyobrażała sobie, że jest bańką mydlaną. Bańki są delikatne, ale potrafią unosić się nawet nad najbardziej wzburzonym morzem, nie pękając. Tańczyła lekko, płynnie, a każdy jej ruch był odpowiedzią na muzykę, którą teraz słyszała dokładnie tak, jak chciała, czysto, bez zbędnego hałasu. Czuła się bezpieczna. Nadszedł ten dzień. Sobota. Dzień zawodów. Już od samego wejścia na wielką halę sportową powietrze wibrowało od emocji. Dla Oli było to jak wejście do wnętrza gigantycznego, brzęczącego ula. Wszędzie biegali tancerze w kolorowych, szeleszczących strojach, pachniało lakierem do włosów i kanapkami. Stukały obcasy, rodzice wołali swoje dzieci, a z głębi korytarza, z głównej sali, dobiegało głuche, potężne dum, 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 dum. To basy testowały głośniki. Ola poczuła, jak jej serce przyspiesza, próbując dogonić ten szalony rytm. W gardle urosła jej mała, twarda kulka strachu. Ścisnęła mocniej rękę mamy, aż zbielały jej kłykcie. Spokojnie, skarbie, szepnęła mama. Pamiętaj o tarczy. Ola szybko, drżącymi rękami, założyła swoje perłowe słuchawki. Klik. Świat natychmiast stał się przyjaźniejszy. Ostry hałas zmienił się w odległy, łagodny szum morza. Kulka w gardle trochę się zmniejszyła. Boisz się? Zapytała Ola, czytając trochę z ruchu warg koleżanki, bo przez słuchawki słabo ją słyszała. Zuzia gwałtownie kiwnęła głową, pociągając nosem. Że się przewrócę przy obrocie i wszyscy będą się śmiać. Ola usiadła obok niej. Poczuła przypływ odwagi. Nie przewrócisz się, powiedziała pewnie, patrząc Zuzi w oczy. Widziałam cię na próbie. Masz silne kostki jak stalowe sprężynki. A ja? Ja boję się hałasu, że mnie zmiecie ze sceny. Ale mam to. Wskazała dumnie na swoje perłowe słuchawki. To moja tarcza, a ty masz swoją tarczę w nogach. Wtedy Ola zrozumiała coś bardzo ważnego. Każdy się czegoś boi, nawet dorośli. Strach przed występem jest normalny, jest jak trema przed skokiem do wody. Odwagą nie jest brak strachu. Odwagą jest robienie tego, co się kocha, mimo że serce bije jak młot pneumatyczny, a kolana są miękkie jak wata.
A teraz przed państwem solistka ze szkoły Złota Baletka, Ola, zapowiedział speaker. Jego głos, nawet przez tarczę ciszy, był potężny, wibrujący w piersiach. Ola wzięła głęboki oddech, tak jak uczyła pani Klara. Wdech nosem, wydech buzią. Jestem piórkiem, jestem falą, jestem spokojem. Ruszyła zza kulis. Droga na środek ogromnego parkietu wydawała się trwać wieczność. Podłoga była śliska i błyszcząca. Kiedy stanęła na środku, reflektory nagle oświetliły ją jasnym, ciepłym, prawie gorącym światłem. Przez chwilę nie widziała publiczności, tylko oślepiającą, złotą ścianę światła. To było dobre. To pozwalało się skupić tylko na sobie. Była sama w złotej kuli. Stanęła w pozie początkowej. Uniosła delikatnie rękę, patrząc w sufit hali, gdzie plątały się metalowe konstrukcje. Cisza. Sekunda oczekiwania, która trwała jak godzina. I nagle muzyka ruszyła. To był utwór, który Ola uwielbiała. Skoczny, radosny, ale z nutką tajemnicy, jakby opowiadał o elfach bawiących się w lesie. Dzięki słuchawkom muzyka nie uderzyła jej jak ściana cegieł. Wpłynęła do jej uszu jak czysty górski strumyk. Była wyraźna, ale nie agresywna. Ola poczuła coś jeszcze. Poczuła wibrację podłogi pod stopami. To była jej tajna broń. Czuła rytm nie tylko uszami, ale całymi stopami, każdą najmniejszą kosteczką w ciele. Zaczęła tańczyć. Pierwszy obrót, idealny, lekki jak westchnienie, a potem wyskok w górę. Jej morska sukienka zafalowała, a cekiny sypnęły blaskiem. Ola poczuła, jak znika trema, jak topnieje ta lodowata kula w brzuchu. Została tylko czysta, musująca radość. Czuła się, jakby malowała w powietrzu niewidzialne, kolorowe obrazy swoimi rękami i nogami. Każdy ruch był naturalny. W pewnym momencie muzyka przyspieszyła. Zrobiło się dynamiczniej. Głośniki zawibrowały mocniej, basy stały się głębsze. Ola poczuła ukłucie niepokoju. Dźwięk stawał się ostry. Próbował przebić się przez tarczę ciszy. Ale wtedy przypomniała sobie słowa taty. Ty kontrolujesz ten rytm. Nie walczyła z muzyką. Płynęła na niej jak surferka na wielkiej fali. Jej nadwrażliwość, która zwykle była problemem, teraz stała się supermocą. Sprawiała, że słyszała w tej piosence delikatne dzwoneczki w tle, których nikt inny na widowni pewnie nie zauważał, i akcentowała je delikatnymi, precyzyjnymi ruchami palców. To dodało jej tańcowi niezwykłej magii. Wyglądała, jakby rozmawiała z muzyką w sekretnym języku, znanym tylko jej.
Ostatni takt muzyki wybrzmiał. Tadam! Ola wykonała finałową pozę. Uklękła na jedno kolano, ręce wzniosła wysoko w geście zwycięstwa, głowę dumnie uniosła do góry. Oddychała szybko, a serce biło jej mocno, ale tym razem ze szczęścia. Muzyka ucichła. Przez ułamek sekundy na wielkiej hali panowała absolutna cisza, jakby cały świat wstrzymał oddech. A potem Ola zobaczyła, jak ludzie na trybunach wstają, jeden po drugim, jak fala. Widziała ich złączone dłonie, widziała uśmiechnięte twarze rodziców i innych dzieci. Wiedziała, że klaszczą, że krzyczą brawo, że tupią z zachwytu. Ale dzięki jej słuchawkom te potężne oklaski nie były strasznym gradobiciem. Brzmiały jak łagodny, ciepły deszcz w letni dzień, uderzający o liście drzew. Były przyjemne, były kojące, były najpiękniejszą nagrodą. Ola wstała, ukłoniła się nisko, czując się jak prawdziwa księżniczka sceny. Zeszła po schodkach, a pani Klara i Zuzia rzuciły się jej na szyję. Byłaś niesamowita! Krzyczała Zuzia, podskakując. Płynęłaś! Wyglądałaś jak iskierka! Ola zdjęła na chwilę słuchawki, żeby przytulić mamę i tatę, którzy czekali z otwartymi ramionami. Mama miała łzy w oczach, a tata pękał z dumy. Widziałaś, mamo? Zawołała Ola, cała promienna mimo zmęczenia. Hałas mnie nie pokonał. Ja zatańczyłam z hałasem. Oswoiłam smoka. Tego dnia Ola zdobyła coś znacznie cenniejszego niż medal. Zdobyła pewność siebie. Zrozumiała, że jej wrażliwe uszy to nie problem, którego trzeba się wstydzić. To dar. Dzięki nim słyszy świat dokładniej, głębiej i piękniej. A kiedy świat staje się zbyt głośny i męczący, zawsze ma swoją tarczę ciszy i, co najważniejsze, swój własny, wewnętrzny rytm, który gra w jej sercu. Wieczorem Ola wróciła do domu. Była bardzo zmęczona, ale był to ten rodzaj zmęczenia, który jest przyjemny i słodki. Położyła złoty medal na szafce nocnej, obok swoich perłowych słuchawek, które teraz odpoczywały po ciężkiej pracy. Księżyc zaglądał przez okno, oświetlając pokój srebrnym blaskiem. W domu było cicho. Kiedy Ola wtuliła głowę w poduszkę i zamykała swoje wielkie, niebieskie oczy, słyszała już tylko jeden dźwięk. Spokojne, miarowe bicie własnego serca i swój równy oddech. Wdech, wydech. I wiecie co? To była dla niej najpiękniejsza muzyka na świecie. Jeśli chcesz, by magia takich opowieści zagościła u was na dłużej, koniecznie dołącz do nas i zostaw subskrypcję.